Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z tutorialem tego makijażu. Jest to taki delikatny makijaż, robiący wrażenie, ale nie jest jakiś wyzywający, nie jest to czarny kolor, tylko właśnie takie smoky z niebieskim odcieniem. Nigdy tak naprawdę niebieskiego za bardzo nie lubiłam i uważam, że mi ten kolor nie pasuje, ale mam tą paletkę z Sephory, w której jest bardzo dużo kolorowych cieni. Nie chcę, żeby one się marnowały, dlatego stworzyłam dzisiaj makijaż taki, może który Wam akurat będzie pasował. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobić taki makijaż, to zapraszam do tutorialu. Dzięki wielkie, pa pa! A więc pierwsza rzecz, od której zaczniemy, to będzie narysowanie białą kredką sobie tutaj na powiece linii, takiej grubej. Za chwilę będziemy tą kreskę rozcierać. Ważne jest, żeby to była kreska miękka, ponieważ będzie nam się łatwiej ją rozcierać. Jeżeli wszystkie nasze kredki są twarde, to można ją położyć na chwilę na kaloryfer. No i to też zrobi swoje. W tych takich miejscach tutaj przy łuku brwiowym również możemy ją nałożyć i to spowoduje, że będziemy mieć już bazę pod nasz cień rozświetlający. Tą samą kredkę jeszcze kładę tutaj w kącik, nakładam w kącik i rozcieram w ten sposób. I teraz na to kładziemy nasz cień niebieski. Jest to taki kolor bardzo jasny, piękny taki błękit. Będę go nakładać paluszkiem, ponieważ wtedy nie straci tak dużo koloru, jak podczas nakładania pędzelkiem. I dociskam. To samo robimy na dole.
Kiedy mamy już nałożony ten niebieski cień, teraz zaznaczamy nasz kącik. Biorę brązową kredkę i tak jak wcześniej malowałam białą w wewnętrznym kąciku, tak samo zaznaczam zewnętrzny kącik brązową kredką. Również robię to tak byle jak, ponieważ zaraz będziemy to rozcierać. I tak samo dolny kącik. Teraz biorę pędzelek do blendowania. Tutaj mam akurat 217 i próbuję tą kredkę rozmazać, rozblendować. Na tym pędzelku miałam jeszcze pozostałość cienia Cork z Maka. To mi ułatwiło właśnie rozcieranie i od razu zaznaczanie mojej powieki. Teraz używam jeszcze raz tego cienia Cork, który to jest taki ciepły brąz. I rozcieram te granice, jeszcze zaznaczając je bardziej. Wyciągam ten cień w kierunku końcówki mojej brwi. Ok, teraz biorę taki jaśniejszy brąz, wpadający w brudny róż, na ten sam pędzelek do blendowania i jeszcze rozcieram nasz cień Cork. Teraz, żeby zaznaczyć jeszcze bardziej intensywnie ten mój zewnętrzny kącik, nałożę tutaj cień czarny, ale bardzo delikatnie. Znowu 217 i rozcieramy. Nakładam na 217 jeszcze troszeczkę tego czarnego cienia. Strzypuję i zaznaczam zewnętrzny kącik. Mieszam go z jaśniejszym cieniem, z tym cieniem Kid z Maka i rozblendowuję.
Ten sam czarny cień nakładam tutaj w to miejsce, żeby jeszcze troszeczkę nam zaznaczyć tą dolną powiekę. I blenduję z takim malutkim pędzelkiem precyzyjnym. Teraz bierzemy pędzelek taki do zaznaczania, blendowania, ale ja nim będę nakładać biały, opalizujący na niebiesko cień, również z tej samej paletki. Jejku, pełno kitków, <laughs> kłaków mojego kota. Ten, on tak pięknie opalizuje na niebieski kolor, taki niebiesko-fioletowy, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest naprawdę piękny. Jeżeli za dużo położyłyśmy, tak jak ja teraz, to po prostu biorę pędzelek do blendowania, nadmiar wyczesuję jakby. Ok. Teraz biorę taki beżowy cień i zaznaczam nim wewnętrzny kącik. Biorę czarną kredkę i obrysowuję linię wodną, ale górną. I jeszcze biorę brązową kredkę i obrysowuję nią linię wodną, ale dolną. Pozostaje nam tylko narysować kreskę eyelinerem. Do tego celu użyję eyelinera w żelu, nie w żelu, <laughs> w płynie. Jeszcze tylko zrobię brwi. Najpierw je przeczesuję kredką z Catrice. Jeszcze na ten pędzelek nakładam nasz niebieski cień i podkreślam nim troszeczkę dolną powiekę.
Powinnam to zrobić przed pomalowaniem rzęs, ale zapomniałam. Ok, a więc mamy skończony makijaż. Teraz tylko pozostaje nam wykonturować twarz. Do tego celu jak zwykle używam Bahama Mama i pędzelka z EcoTools, który miał być do podkładu, ale ja go używam do bronzera. Na kości policzkowe użyję Mary Lou Manizer, rozświetlacz w kolorze perłowym, co ja gadam, w kolorze szampana i pędzelek Setting Brush. Na usta nałożę szminkę w takim delikatnym różowym odcieniu z Wibo. Tak wygląda końcowy efekt. Mam nadzieję, że moje pomysły się komuś spodobają na makijaż. Nie jest to trudny makijaż, jak już mówiłam. Mam nadzieję, że może komuś się przyda w okresie karnawałowym ten makijaż, bo może na przykład ktoś będzie miał piękną brązową sukienkę. Taki niebieski kolor na powiekach może fajnie rozjaśnić nasze spojrzenie. Także dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do mojego kolejnego filmiku, który pojawi się pewnie niedługo. Jeszcze nie wiem, jaki będzie, ale na pewno będzie coś ciekawego. Także dziękuję bardzo i dziękuję wszystkim, którzy mnie subskrybują, bo to już jest 10 osób, a nie spodziewałam się w tak krótkim okresie czasu, że to będzie nawet chociaż dwie osoby, z czego jedna to moja kochana przyjaciółka Kasia, którą pozdrawiam, a drugi to będzie mój chłopak, więc <laughs> jestem mile zaskoczona. 8 osób zupełnie obcych, które chcą mnie oglądać, to jest naprawdę coś miłego. Także dziękuję bardzo Wam, którzy mnie subskrybujecie i jeszcze raz dziękuję. Cześć.